Dzień dobry. Dobry. A dzisiaj pytamy mieszkańców, czy wierzą w tego koronawirusa.
Tak, wierzę.
Wierzy pan. Dlatego pan tak szybko uciekał ode mnie.
Nie, nie.
<laughs> Okej. Koronawirus ponoć szaleje, zarażonych jest coraz więcej i dzisiaj zapytamy mieszkańców Andrychowa, czy wierzą w coś takiego jak koronawirus. Zapraszam na sondę. Dzień dobry. Dzisiaj takie pytanie, ale widzę, że pani wierzy w koronawirusa, bo nosi pani maseczkę.
Powiem panu, podążam za większością. Słyszałam wiele, wiele historii, które tak naprawdę powiem panu, że nie mam pojęcia.
Mhm.
Jedni mówią, że tak, jedni mówią, że nie. Ja tylko chronię swoje zdrowie i tyle.
A zna pani kogoś tak osobiście, kto był na przykład, albo kto kogoś zna, kto był chory?
Nie.
Nie zna pani.
Nie znam takiej osoby.
Wie pan co, sama czasem się zastanawiam, bo naprawdę są takie sprzeczne wypowiedzi, że nie wiem, nie wiem.
Mhm. Ta cała nagonka medialna i tak dalej, prawda?
Tak, no. Może coś jest w powietrzu, ale no, trudno mi jest powiedzieć.
Okej, dobra, dziękuję pani bardzo. Dzięki. Dzień dobry. A dzisiaj pytamy mieszkańców, czy wierzą w tego całego koronawirusa.
Szczerze? Nie bardzo.
Nie bardzo, dlaczego?
Bo po prostu nie bardzo.
Mhm. Czyli nie wierzy pani w to, że może się pani na przykład zarazić przez kontakt bezpośredni z kimś?
Jakbym się chciała zarazić, to bym się zaraziła już od razu.
Mhm. A może pani przeszła tylko po prostu bezobjawowo?
Jeszcze raz.
Może bezobjawowo pani przeszła?
Szczerze, ja ani nie miałem ani kaszlu, ani kichania, ani nic nie miałam.
Mhm. Okej, dobra, dziękuję bardzo.
No tak jest.
Mhm. A boicie się koronawirusa?
Nie.
A znacie kogoś, kto osobiście, kto był chory, albo kogoś, kto, nie wiem, przeszedł tą chorobę jakoś, nie wiem, bezobjawowo, albo miał testy?
Osobiście nie, ze słyszenia tak.
Mhm. Pani coś chce jeszcze chyba powiedzieć, czy?
Nie, my akurat nad tym samochodem się zastanawiamy się.
Zastanawiam się nad samochodem, który tu stoi od 2 tygodni.
Aha. O, i mamy następnego newsa.
A nie, od miesiąca. Tak.
<laughs> To dzięki wielkie, że nam sprzedałyście taki. On tu stoi od miesiąca, tak?
Tak.
Mam takie pytanie, czy wierzy pan w to, że koronawirus istnieje?
Oczywiście.
Mhm.
Tak wierzę.
Widzi pan w społeczeństwie jakieś takie symptomy na to, że ludzie, nie wiem, nie wierzą w to, że jest coś takiego?
Tak, ale wie pan, po tym okresie pierwszym, nie?
Mhm.
Tej fali, tego strachu, tych obaw, tych różnych rzeczy, to teraz to się uspokoiło, nie?
Mhm.
Mi się wydaje, że Społeczeństwo jakby tak, Pogodziło się z tym, że to jest, no i bierzemy to teraz tak jak grypę czy inne jakieś to i widzi się, wie pan, po sklepach, po takich rzeczach, że ludzie bibają sobie z tego, nie?
Przyzwyczaiło się do tego.
Że uważają, że to jest może nie wiadomo, to jest ogromne zagrożenie.
Po części tak, po części nie, no z tym akurat jest duże zamieszanie obecnie. No, zależy jak to patrząc, bo też jest strasznie duże zamieszanie, strasznie duża afera, a czy to jest aż taki wielki problem, to jednak trudno stwierdzić.
No coś tam jest na rzeczy.
Maseczka jest na twarzy, widzę, czyli wierzy pani, że jest coś takiego, jest to ustrojstwo.
Takiego, tak, jakiś tam mikrob krąży.
A między znajomymi jak to wygląda?
Też podobnie jak ja, maseczki.
Dobrze, dziękuję pani bardzo.
No troszkę tak, troszkę nie.
Co to oznacza?
Ja i sama nie wiem. No to chyba coś jest w tym, ale...
Ale nie wierzy pani w tą całą machinę, tak?
Tą machinę właśnie.
A obawia się pani tego?
Wie pan co, no trudno to z tego, no bo szczerze mówiąc, a mi się też bała tego, to bym nie wychodziła z domu, nie? No, ale dzięki Bogu wszystko w porządku jest.
Wierzycie w ogóle, że coś takiego istnieje?
Nie ma takiej opcji.
Nie wierzycie w to, że coś takiego jest?
Nie ma takiej opcji.
Dlaczego?
No tak jakoś.
W sensie, że jest taka nagonka medialna, a po prostu nie widać tego nigdzie, tak?
No tak mi się wydaje.
Nie znacie nikogo, kto jest na przykład chory, prawda? O to chodzi. Okej, dobra. Dobra, dzięki wam wielkie. Trzymajcie się.
No, jak jest choroba, no to trzeba wierzyć.
Aha.
Różnie jest, wie pan.
Czyli myśli pan, że coś takiego faktycznie istnieje?
Nie można podważać choroby niezbadanej dokładnie.
Okej, rozumiem. Rozumiem. Zakłada pan maseczkę, ponieważ jednak obawia się pan o...
No, zawsze gdzieś do sklepu idę, czy gdzieś tego, no to... Najpewniejsze. Bez przerwy mówią, żeby zakładać, bez przerwy mówią, że coraz to większy wirus jest i tak dalej, nie, no to tego się trzeba stosować. Tak,
Czyli wierzy pan w to i po prostu unika pan jakby kontaktu.
tak, jak No bo różnie jest, wie pan.
Rozumiem.
Na pewno wierzymy, na pewno tak. No przecież to nie byłoby tak po prostu, że nie ma.
Wymyślone, prawda?
Jest, tak, wymyślone.
No, służba zdrowia jest beznadziejna.
To znaczy, no teraz jest problem, żeby w ogóle się przebadać, prawda?
No jest, no ale to się pan nie doczeka taki, chyba że pan zachoruje.
No tak. No
bo tak to nie ma, a inne choroby to nawet nie ma o czym mówić. A w klepsydrze jak jest, to niech się pan dowie, tam nikt nie umarł na koronawirusa, tylko na inne, a do lekarza się pan praktycznie nie dostanie.
Nie. Dlaczego?
Znaczy ja uważam, że ten koronawirus jest, ale on jest z nami od dawna. Od 2-3 lat, tak zakładam. I nie jest wcale taki głośny, jak go malują. I nie wiem, jaka jest podstawa, że właśnie tak w tej chwili tak go teraz nagłośnili i tak to wszystko zrobili. Jaki jest cel w tym?
No faktycznie, bo tych ofiar śmiertelnych, jeżeli w skali świata, jest niewiele, prawda?
Dużo oglądałem, dużo czytałem i patrzyłem właśnie na przykład te trumny we Włoszech, które były pokazane, to nie są ofiary koronawirusa, tylko był wypadek lotniczy, samolot spadł i to były ofiary tego wypadku. Także dużo czytałem, dużo oglądałem i nie wiem, ja funkcjonuję normalnie, jeżdżę po całej Polsce, jeżdżę na Śląsk, gdzie od groma jest zachorowań, rozmawiam z ludźmi. Pani twierdzi, że w kopalniach normalnie górnicy pracują, że wszystko jest w porządku, wszyscy chodzą uśmiechnięci, zadowoleni, nie wiem. Zna pan kogoś, kto zna kogoś, kto zna kogoś, kto jest chory na to, bo ja nie znam.
To znaczy, no może kilka osób poznałem, ale no faktycznie nie ma tego zbyt wiele. Czyli jednym słowem mówiąc, no nie wierzy pan w całą tą machinę.
Ja wierzę, że ten koronawirus istnieje, że jest taki wirus i on sobie jest. I tylko zakładam, że on...
Ale nie wierzy pan w tą machinę.
Tak. Uważam, że to jest mocno przesadzone i nie wiem, jaki jest